Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zamiast komentowania Le Grande Soir 31, to dzisiaj komentujemy BrawlStars BadRandomsów Together, bo wam powiedziałem, jak wam powiedziałem w tym odcinku pierwszej części tego Le Grande Soir, nie dowiedzicie się, kiedy będzie druga część. Mam nadzieję, że YouTube film mi nie zdejmie za Brawl Starsów, za BrawlStars, za BadRandoms, za piosenkę i w karcie macie komentowałem Mortis Game, która było do 2 tygodnie temu był, więc no w miarę szybko niż po tym czasie jak komentowałem We Want the Corporate i Mortis Game, no to co? Zaczynajmy! BadRandoms Together, Supercell Records. Tutaj jest właśnie Ben Bass i Mr. P. Tak, związani sznurkiem. Wiem, jaki tutaj podtekst, ja wiem, jak tutaj będzie, bo to znaczy razem, jakby ktoś nie wiedział, że to znaczy razem. Będę powtarzał to, że mam nadzieję, że ten film nie zdejmie. Jeszcze chyba raz powtórzę, bo dwa razy ba. Więc tak, i to wiem, jaki to był podtytuł. Miniaturkę, wiesz jaki mam pomysł, jeśli nie wiem, jaki dam pomysł na miniaturkę z tego, ale wiem, jaką nocną pozę.
I can see the tears in your eyes.
Właśnie to jest Pan P z łzą o kształcie diamentów, bardzo diamentów, więc bardzo ciekawe. I can chyba chcę zobaczyć twoje... Czekaj, chcę zobaczyć coś tam i moje oczy. I nie wiem, no ja angielskiego jestem tak zajebisty jak woda i ogień pasujący do siebie. Czyli w ogóle. Lecimy dalej.
You're seeing all the gems are on their side. But don't worry, my dear, together we'll try all night. It doesn't mean we'll win, I'm just along for the ride. As long as you have me by your side, I'll miss every passing golden pride. And every chance of victory I will.
No to jest wkurwiony pan Mr. P. Znaczy nie wiem, o co chodzi, że piłkę, że chodzi, nie wiem, może chodziło o to piłkę, tam było wcześniej, ja wam pokażę, wam cofnę wam to, bo trzeba już spokojnie minimalnie, żeby miało 8 minut. O, tu widzicie jakąś bramkę. Jakąś bramkę, o ty piłkę, nie wiem, że chodzi, że grali razem w piłkę, czy coś takiego właśnie, nie wiem, bo tak, bo trzeba przedłużyć to tak najbardziej by było te 8-7 minut, żeby było, co nie? Ale to było chociaż 8-7 minut było tego. <laughs> Bo to jest mało do czego dopierdzielić dzisiaj do swojej kalendarza, bo to w końcu jest tekstem, ale jakieś wideo jest przynajmniej.
Every passing golden pride, and every chance of victory I will deny.
We're crawling through this night together. We're stuck here just failing forever. I knew from the
A tutaj proszę, mam tę ekipę grającą tutaj. Stu, Baza. No, to znaczy, chyba krótko. No choć żeby to było 7-8 minut, że miało to nagranie, więc trzeba tak to przedłużyć, tak trzeba to przedłużyć. No. No, lecimy dalej.
We have no zone control, but we're stuck here together.
Zone Control to jest chyba ta gorąca strefa. Nie, to nie jest gorąca. Zone Control, że coś tam Zone Control, że kontrolują swoją strefę i to pokazane tak, jak są związani Buzz z Mr. P sznurem na zawsze związanym. Chyba wiem jak. Nie, no nie mogę takiej miniaturki, nie mogę dać takiej samej miniaturki, jaka była ten. Normalnie wideo, bo ja tak mam zrobić po prostu. Nie mogę dać tej samej miniaturki, jaka była jakaś wideo. Nie mogę.
So join me and let's go into this trophy shredder. If you ever feel you're fighting alone, count on me.
A jak to będzie? Chyba to będzie miniaturka będzie z tego. I potem jest płaczący motka Mr. P, że nie wiem, że mucha smutna, że nie wiem, że opuszcza go Buzz, nie? Ma Buzz pokazuje lajka, że <laughs> zostawcie, patrzcie, Buzz pokazuje łapkę w górę, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem. Dokładnie tak, że Buzz pokazuje łapkę w górę, żeby zostawiliście pod tym, żeby zostawić pod tym filmem. Oczywiście wszystko w celach humorystycznych, żeby ktoś do tego momentu dotarł, a w co wątpię. No. A więc Buzz mówi, że zostawił łapkę w górę, nie? <laughs> Dalej.
We're crawling through this night together. We're stuck here just failing forever. I knew from the start we're falling apart. Whenever you lose, we'll be.
A tutaj proszę, roboty tutaj są bardzo, nie wiem, że kibicują, nie wiem, że kibicują, nie wiem, że roboty kibicują tutaj, bardzo piękny moment, powiem, ten, że roboty kibicują, nie wiem, w czym kibicują się, no ale to jeszcze minutę ma, to może wyrobię jak 8 minut minimalnie. A to jest spoko, proszę bardzo, tutaj jak gra na gitarze, z jednym zębem oczywiście, ale ma wszystkie trzy.
Maybe forever. I'm not this part. Nie wiem. Sorry za kogoś uszy, jeżeli usłyszę jak mój kleczący śpiew angielski. Mhm, tak, dokładnie, dobra. Nie było 35. No to się około 7 minut około, jest dobrze, jest około 7 minut, jest zajebiście, dobra, jest około 7 minut. Bo jak patrzę na zegarek jest 42, no to 35, czyli jest tak. Czyli, no jest 7, dobrze, jest zajebiście, dobrze.
Embrace this cold death scream. I knew from the start we're falling apart. Whenever you lose, we'll be together.
I właśnie zakończyliśmy kolejną piosenkę od Bad Randomsów. I ta piosenka jest bardzo zarąbista, ona jest bardzo super. W sensie, ta piosenka mi się bardzo... Wszystkie piosenki od Bad Randomsów mi się najbardziej podobają. A wam? No, można napisać, jak na razie to była najlepsza, czy był Lund Corporate, Mortis Game czy Together, możecie napisać. I jeszcze, no, można napisać, jak na razie Together, jak na razie Together jest lepsze, ale potem zobaczymy, bo słyszałem się, że oni mogą robić częściej muzyczki swoje, no więc ja mam kontencik do nagrywania, więc zajebiście. Tak jak powiedziałem, że nowy rok, nowe produkcje i teraz tak, jak widzieliście. Nowy to czyli ten Le Grande Sawyer komentowałem koncert, te BadRandoms koncert, <laughs> Harnasia komentowałem, najlepszą genialną parodię tego, no, później na Browar i to właśnie w sobotę, więc to jest już przedostatni film w styczniu, bo potem będzie 31 będzie jeszcze film, czyli ostatni premiera w styczniu i to będzie oczywiście Ninjago będzie oczywiście i potem już będzie w lutym filmiki. I znowu w lutym ostatni film będzie 28 w poniedziałek. <laughs> Znowu będzie, a później będzie, później marca to będzie w czwartek, no doba, nie wiem, tak, więc no, więc ciekawe. No co, jak się wam film spodobał i mam nadzieję, że ten film nie zdejmie, to strzelcie łapencję w górę, subika, dzwoneczkiem, premiera w sobotę o 12:40, no i co? Do usłyszenia w kolejnych piosenkach i od nich i w kolejnych odcinkach na moim kanale i